Cześć, z tej strony Pola Madelaine.booklover, a dzisiaj z Wami się witam w takim filmiku, który przedstawia, co ostatnio czytałam w ostatnim czasie w ogóle. Powiem Wam, że tak naprawdę od listopada do teraz miałam strasznie dużo biegania i mało czasu, żeby siąść i faktycznie czytać książki, dlatego w tych ostatnich 2 miesiącach ratowało mnie audiobooki. I tutaj nie jest to kompletnie sponsorowane, ale pokochałam Empik Go i to, jak dużo oni tam książek mają, jak dużo możliwości mi to daje, bo ja też mam w ogóle czytnik Pocketbooka, co też jest taką, wiecie, formą jednak, wiecie, na szybko, że jak byłam w tramwaju czy byłam w autobusie, to czytałam sobie i tam też jest ten Empik Go plus jeszcze audio i dla mnie to jest po prostu idealne rozwiązanie. Powiem Wam, że non stop słucham książek, praktycznie w każdej możliwej chwili i bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo brakowało mi książek, ale ta papierowa forma, po prostu nie mogłam się na niej skupić. A tak wiecie, nie wiem, sprzątam, idę na uczelnię, między uczeniem się czy coś, puszczam sobie i jest naprawdę świetnie. Dlatego w tym filmiku pogadamy sobie o książkach, którymi się ostatnio zachwyciłam. Nie wszystkie będą jakieś takie fantastyczne, ale uważam, że zasługują na docenienie, także dzisiaj troszeczkę właśnie o tym sobie pogadamy. I zaczniemy od pierwszej książki, która zachwyciła mnie w tych ostatnich 2 miesiącach i o której chciałabym Wam powiedzieć i w ogóle polecić ją Wam, zwłaszcza na tą teraz porę taką jesienno-zimową, czyli Tajny Klub Nietypowych Czarownic. To jest śmieszna historia, bo ja byłam pewna, że Joanna, Joanthesiren, nasza bookera, polecała tą książkę i ja po nią sięgnęłam, a tu się okazuje, że ona tego nie polecała i ktoś inny to polecał. Byłam pewna, że właśnie będzie świetna przez wzgląd na Joannę, ale była świetna po prostu i strasznie mi się podobała. Ona była jak taki kocyk, który Was otuli w te zabiegane, zimne dni, zwłaszcza te zimne dni teraz. I właśnie tak się czułam, czytając ją. Plus ma ten wiedźmiarski klimat, także ona właśnie dobrze nawiązuje do tej zimy i jesieni. Kiedy, wiecie, jest jednak spooky season, jest tak mrocznie, ale jednocześnie jednak tak cozy. Mamy tutaj przedstawioną historię naszej głównej bohaterki. Oczywiście nie mam pamięci do imion, więc mamy po prostu naszą główną bohaterkę, która jest czarownicą. I ona przynależy do właśnie tego tytułowego, tajnego klubu nietypowych czarownic, gdzie one się raz na jakiś czas spotykają, żeby omówić różne rzeczy tego świata magicznego. Natomiast one nie mogą się spotykać tak na co dzień, ponieważ kulminacja tak dużej energii mogłaby być niebezpieczna. Natomiast nasza główna bohaterka naprawdę chciałaby mieć do czynienia z innymi czarownicami, wymieniać się tymi doświadczeniami i faktycznie jest mowa o tej kulminacji energii, natomiast czy to faktycznie się odzwierciedla? Kiedyś ktoś o tym mówił, ale czy to faktycznie tak jest, bo ta bohaterka właśnie na swojej skórze tego nie przeżyła. Natomiast to, co jest takim głównym plotem tutaj, jest to, że ona prowadzi media, gdzie Pokazuje tą magię, natomiast wszyscy normalni ludzie myślą, że ona po prostu wykonuje jakieś sztuczki. Z biegiem pewnych okoliczności ogląda to ktoś, kto jednak wie, że to nie są sztuczki, wiecie, iluzja, tylko to jest faktycznie magia. I proponuje jej pracę, gdzie ona by miała właśnie szkolić trzy młode czarownice. Trzy młode czarownice, kulminacja energii. Wiecie, to może być wszystko. Jeszcze czwarta czarownica, co prawda doświadczona, ale tu może wydarzyć się naprawdę boom. Natomiast ona się podejmuje tej pracy i ona zamieszkuje właśnie w domu z tymi dziewczynkami i w ogóle z osobami, które się nią opiekują. I to jest tak słodka historia, plus w tym wszystkim jest troszeczkę taka nutka niepewności, bo ona ma je wyszkolić po to, żeby one zachowywały się normalnie przy wizycie prawnika, który ma sprawdzić, czy żyje ich taka opiekunka prawna. Ta opiekunka nie żyje, jak się okazuje, i oni po prostu muszą pokazywać, że nic się nie stało, tamta opiekunka po prostu wyjechała i tyle, ale jak najmniej pokazywać właśnie temu zwykłemu człowiekowi, że są w jakiś sposób magiczne. No i właśnie po to przyjeżdża ta nasza główna bohaterka, która ma je wytrenować. I to jest mega urocze, jak się właśnie ogląda, właściwie czyta, słucha tego, jak te czarownice między sobą się uczą w ogóle właśnie funkcjonować z tą magią, to jak funkcjonuje ten dom, to ile w niej jest miłości i że nasza główna bohaterka po prostu odnajduje swoje miejsce, takie, w którym ona będzie się czuła dobrze jako czarownica i nie będzie musiała ukrywać tego, że jest czarownicą. Bo to też oczywiste jest to, że ona musi to ukrywać. Także no nie jest to najmilsze na pewno, zwłaszcza że całą swoją tak naprawdę tożsamość całe życie ukrywa. Zresztą te kobiety w tym tajnym klubie nietypowych czarownic, które może tutaj się to nie łączyć z tymi dziewczynkami, łączy się w końcu, też muszą ukrywać nawet przed bliskimi swoją tożsamość, bo mogą spotkać się po prostu z niezrozumieniem i takim no jednak opuszczeniem przez te bliskie im osoby. Także no dla mnie to była super książka właśnie na ten okres, kiedy byłam zabiegana i nie miałam ochoty na jakieś trudniejsze tematy. Wprost idealnie. I kolejna książka, a właściwie dwie książki, które chciałabym tutaj docenić i o których też Wam wspominałam wśród tych rozczarowań 2024 roku. To jest śmieszne bardzo, ale let me tell you something. Ja Wam wytłumaczę, o co chodzi. A więc chciałabym tutaj powiedzieć o Niezłomnej oraz Beztroskiej, czyli drugi tom oraz tom półtorej Bezsilnej, serii właśnie Bezsilna. I dlaczego wspominałam o tych rozczarowaniach? Dlatego, że Bezsilna znalazła się właśnie w nich. Ja oczekiwałam od niej więcej, dostałam takiego bardzo dużego średniaka, nawet gorzej trochę, bo liczyłam na coś, a nie dostałam nic. W sumie też oczekiwań nie miałam jakichś wielkich, więc tak. Natomiast Beztroska oraz Niezłomna bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły, zwłaszcza Niezłomna, która jest niesamowicie wzruszającą nowelką. Ja słyszałam głosy, że jeśli ktoś nie lubił Bezsilnej albo jakoś tak Nie weszło aż tak bardzo, niech przeczyta właśnie tą nowelkę Niezłomna i się przekona o tym, jak ta historia powinna wyglądać. Z racji tego, że autorka myślę, że chciała zrobić takie grube wprowadzenie w tej Bezsilnej i dopiero rozkręcić historię, no to dostajemy historię przyjaciółki naszej głównej bohaterki Paadyn, która, nie będę mówić, co się dzieje z nią w tej Bezsilnej, w sensie co tam się w ogóle w związku z nią wydarza. Natomiast widzimy historię, co się działo z nią, jak Paadyn była na turnieju. I to była tak absolutnie wzruszająca, taka romantyczna historia, pełna humoru i w ogóle idealna długościowo, bo ona ma z jakieś 200 parę stron, maks 300, także nie mamy tego przedłużenia, o którym wam mówiłam Bezsilnej. Bezsilna mnie totalnie pokonała przez to, że tam właśnie strasznie długo była przedstawiona ta historia. A tu mamy tak idealnie po prostu tą historię przedstawioną. Natomiast wiadomo, tutaj mamy przyjaciółkę naszej głównej bohaterki, także to nie jest ten główny plot, to jest raczej właśnie jako taki dodatek. Natomiast przejdźmy już do Beztroskiej, czyli do drugiego tomu Bezsilnej, który jest krótszy. Nie wiem jak bardzo, natomiast dla mnie był on po prostu widocznie i znacząco krótszy. I to było dużo lepsze. Po pierwsze, nasza autorka wyrwała się troszeczkę ze schematu, w sensie jest pewien rodzaj schemat, jest schemat drogi, natomiast były tam elementy, które mogły zaskoczyć i były czymś, może nie że oryginalnym, ale po prostu, że nie czytam po prostu tego samego, co w innych książkach. Bezsilna to dla mnie była bardzo często kalka innych książek, nie zaskakiwało mnie praktycznie w ogóle żadne rozwiązanie, którym postanowiła właśnie wprowadzić autorka. Natomiast właśnie w przypadku Beztroskiej ja trochę nie wiedziałam, czego się spodziewać. Tam więcej rzeczy mnie zaskakiwało i nie będę ukrywać, po Beztroskiej jestem bardzo ciekawa trzeciego tomu i niesamowicie czekam, co tam się wydarzyło i jak to dalej pójdzie, bo dla mnie ta końcówka jest taka wait a minute, tu w końcu autorka po prostu wprowadziła coś, co nas zainteresuje. Natomiast nie będę usprawiedliwiać tej serii, bo to jest troszeczkę... Nie lubię tego, że trzeba przebrnąć przez ten pierwszy tom, żeby później było lepiej. No to nie jest rozwiązanie, zwłaszcza przy książce, która ma 600 stron, jest dosyć gruba. No, błagam Was, kto ma na to czas? Lepiej sięgnąć po serii, które się od razu dobrze zaczynają. Ale akurat w tym przypadku, jeśli chcieliście spróbować Bezsilną i jeśli jesteście gotowi na te schematy, dla niektórych to będzie oczywiście komfort. Ja, szczerze mówiąc, też sięgam po najbardziej typowe książki dla własnego komfortu i tutaj też miałam tą świadomość, natomiast tutaj to aż było za bardzo. Natomiast Beztroska Ja naprawdę widzę teraz ten potencjał w Lauren Roberts i widzę, że ona może te książki poprowadzić po prostu lepiej. Później przechodzimy do książki, która była dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem. I tutaj znów wracamy do Joan the Siren, która poleciła tą książkę jakiś czas temu i ja o niej za dużo nie słyszałam od tego czasu. I jakoś tak myślę, że sama bym się za nią jakoś nie zabrała, też z racji tego, że nie mam tej książki fizycznie, natomiast wpadłam na tego audiobooka na Empik Go, czyli 7% Ro Devereaux, książka, która jest młodzieżówką, natomiast nie byle jaką młodzieżówką. To jest książka, w której mam bohaterkę, która zajmuje się, w sumie jest programistką po prostu. Ona tworzy aplikację jako taki projekt na zakończenie liceum i on już w momencie, w którym ona go przedstawia, wywołuje dosyć takie pozytywne emocje. Jest to aplikacja, w której za pomocą takich quizów i tak dalej możecie się dowiedzieć, jak będzie wyglądało wasze życie, z kim będziecie sparowani. Właśnie to jest to, że właśnie ta aplikacja podaje Wam konkretnie tą osobę, z którą powinniście być. Ta aplikacja wychodzi trochę takie na światło dzienne, staje się popularna z biegiem różnych okoliczności i nasza Ro Devereaux podpisuje taką umowę z większą firmą, która pozwala jej na rozwój tej aplikacji. Natomiast ta firma również proponuje, żeby ta aplikacja stała się bardziej popularna i żeby ją jakoś rozreklamować, żeby Ro sama wzięła tak jakby udział w tej aplikacji, żeby sama sprawdziła, z kim zostanie dopasowana. No i oczywiście nie tylko ona rozwiązuje ten quiz, ale również jej były przyjaciel, z którym ona się już nie odzywa, właśnie z liceum. Tam wydarzyły się takie bardzo nieciekawe rzeczy właśnie ze strony Ro i oni zostają dopasowani. Ta druga osoba, ten nasz drugi główny bohater, on się zgadza na to, on się zgadza, żeby właśnie rozreklamować tą aplikację w ten sposób, że oni będą udawać, będzie właśnie ten fake dating między nimi. Możecie się domyślić, fake dating, jeszcze aplikacja na forum publicznym, gdzie oni muszą udawać. No dla mnie to była taka ekscytująca książka, ale poza tym, że ona jest po prostu romansem młodzieżowym, porusza również takie dosyć tematy, które dotykają każdego z nas, chociażby strata, brak rodzica w życiu, brak zainteresowania przez rodzica, takie słuchanie i myślę, stawienia na siebie. To było bardzo, bardzo takie... Pomimo tego, że ja już nie jestem targetem tej książki, to uważam, że było pouczające. W teorii nie jestem targetem, ale ja uważam, że poniekąd w tej młodzieżówce każdy się odnajdzie, każdy przeżyje podobnie jak główna bohaterka niektóre rzeczy i dla mnie to jest absolutnie 5 na 5 gwiazdek. Ja ostatnio szukam oryginalności w książkach, pomimo tego, że mówiłam Wam przed chwilą o tych schematach, czasami mam na nie ochotę, tak ja bardzo po prostu doceniam i te książki, które najbardziej mi się podobają, to są książki, które są po prostu czymś nowym. I dla mnie to było coś nowego, zwłaszcza, że mamy tutaj właśnie tą przedstawicielkę, tą naszą główną bohaterkę zawodu takiego w teorii męskiego, z informatyką właśnie powiązanego. Widzimy jej pasję do tego. No to było naprawdę... Uwielbiam tą książkę. Naprawdę, jeśli szukacie jakiejś takiej młodzieżówki, która będzie raczej luźna, natomiast będzie też poruszać troszkę ważniejsze tematy, ale nie będzie przytłaczać pod tym względem, nie będzie taka smutna, dojmująca, to to będzie idealna książka, zwłaszcza do słuchania. Audiobook jest prześwietny. Ja naprawdę nie spodziewałam się w sumie po niej niczego za bardzo, w sensie widziałam, że Joannie się podobało, natomiast nie miałam jakoś większych oczekiwań, a była no po prostu cudowna. W każdym możliwym momencie słuchałam jej i no oczywiście polecam, polecam. Zapoznajcie się z nią koniecznie. I powiem Wam, że w ogóle przechodząc już do kolejnej książki, ja trafiłam ostatnio na same dobre młodzieżówki. Tak jak miałam taki przestój, że trochę czułam, że nie jestem targetem, tak mam wrażenie, że po prostu trafiłam na takie młodzieżówki, które nie do końca były uniwersalne, że one raczej dotyczyły tej jednej grupy wiekowej. A tutaj mamy takie bardziej uniwersalne książki, które dotrą również do starszych właśnie czytelników. I przechodzimy do książki, którą ja już kiedyś zaczęłam. W ogóle wiele osób mi pisało, że one myślały, że ja już ją przeczytałam. Nie, kochani, ja przeczytałam 70 stron, może 100 tej książki i akurat nie był moment. Czyli Practice Girl. Książka, która, powiem Wam, że ona była takim połączeniem Young Adult i New Adult, właściwie osób, które wychodzą z tego liceum i trochę idą dalej w tą dorosłość, a właściwie w ten etap młody dorosły, Simsy. I właśnie w tej książce, o właśnie, mam ją przy sobie, także będę ją pokazywać. W tej książce mamy naszą główną bohaterkę, która... Ona trenuje zapasy, w sensie nie trenuje, kiedyś trenowała zapasy i ta pasja do tych zapasów pojawiła się u niej wraz z tatą, który był trenerem zapasów. On w niej tak jakby wydobył tą pasję od najmłodszych lat i ona co prawda właśnie już nie trenuje, natomiast jest taką pomocnicą trenera w liceum.
Zapasy raczej występują jako taki męski sport, natomiast nie ma jakiejś tutaj zasady, że nie mogą w niej występować kobiety. Natomiast ta drużyna, którą ona się zajmuje, to jest typowo taka męska drużyna. Jo, nasza główna bohaterka, ma w sobie dużo miłości. Ona właśnie szuka w tej codzienności takiej osoby dla siebie, która będzie dla niej bliska i oczywiście no, daje tą bliskość zarówno fizyczną, jak i psychiczną. Jo ma dosyć dużo doświadczeń z chłopakami cielesnych, nie będę tutaj mówić, ponieważ jakich, ale możecie się domyślić jakich. Może mnie YouTube zablokować, także wiecie, o co chodzi. I niestety zostaje wykorzystywana przez tych chłopaków. Oni robią jej nadzieję, oni pokazują jej, jak może wyglądać ta bliskość psychiczna i fizyczna, natomiast to trwa dosyć krótko, bo potem jest friendzonowana bardzo często, a także mówione jest jej, że no ale to była tylko zabawa, to był tylko etap. A Jo nie chciała tego. Ona dawała te swoje emocje prawie od razu, oddawała serce, a później to serce było łamane jej. I tutaj jeszcze mamy przedstawione to określenie dziewczyna do trenowania. Właśnie Jo jest traktowana jako taka dziewczyna, która ma być tylko etapem, w którym chłopcy trenują na niej czynności, możecie wiedzieć jakie, do prawdziwego związku. I Jo jest traktowana jako po prostu osoba, która nie jest warta uwagi, dłuższej uwagi, poza tymi czynnościami. I to jest tak przykra książka, tak bardzo dla mnie aktualna w ogóle, bo znam mnóstwo osób, które są w taki sposób traktowane. W tych czasach mam wrażenie, że bardzo często ze strony właśnie zarówno kobiet, jak i mężczyzn wychodzi właśnie, że nie oczekują niczego na dłużej, gdzie kiedyś tak nie było. W tym momencie ludzie nie chcą się wiązać, nie chcą zobowiązań, nie chcą zakochać się po prostu. To jest strasznie przykre. No i nasza Jo, słysząc to określenie dziewczyna do trenowania, postanawia, że ona się postawi. Jeśli oni ją tak traktują w taki sposób przedmiotowy, to ona im pokaże, że ma swoją wartość. Nie jest tylko dla nich od podawania wody czy pomagania im w treningach, tylko sama wróci do tych zapasów i pokaże im, jaka jest w tym dobra. Powiem Wam, tak mi się podobała właśnie postać Jo. W sensie ona podejmuje czasami takie decyzje, czasami walnie coś takiego, że aż po prostu człowiek ma takie: Boże Jo, uspokój się, przestań gadać. To nie jest do końca bohaterka, którą my będziemy w 100% lubić, natomiast uważam, że każdy z nas odnajdzie się właśnie w postaci Jo i tym, jaką jest osobą, że każdy z nas ma, pomimo tego, że nie chce się może czasami do tego przyznać, ma trochę cząstki Jo, jej zachowań.
i jej podejścia, bo nikt nie chciałby być w tej sytuacji. A bardzo dużo osób było w tego typu sytuacji. Także no, dla mnie to była jedna z jednych z świetniejszych, bardziej lepszych młodzieżówek, które poznałam. Nie było to 5 na 5 gwiazdek, z racji tego, że trochę nie podobało mi się, jak się rozwinęła relacja romantyczna, która tutaj jest. Natomiast i tak była bardzo warta uwagi, zwłaszcza przez ten temat, z którym ja się akurat w książce pierwszy raz spotkałam. Przy czym ta książka dosłownie jest z 2022 roku, z tego co kojarzę. Zaraz nie, 2023, ale ona jest z początku, chyba jakoś ze stycznia. Także ona już ma swoje 2 lata, a nadal nie spotkałam się z niczym tego typu podobnym w literaturze, czy to młodzieżowej, czy innej. Także no, myślę, że jest dosyć oryginalna w swoim gatunku, tak jak było to z 7% Red Vero. Także no, tak jak mówię, ja trafiam na same dobre młodzieżówki ostatnio i się z tego powodu bardzo cieszę i właśnie muszę sobie jeszcze jakąś fajną młodzieżówkę przesłuchać, muszę właśnie poczytać jakieś recenzje. Jest bardzo dużo Younga, wydawnictwa Young właśnie na Empik Go, także to już w ogóle dla mnie jest po prostu śmietanka na torcie, bo ja uwielbiam książki wydawnictwa Young. Tak jak mówię, przez jakiś czas ich nie czytałam, ale muszę do tego po prostu wrócić. I ostatnia książka, której jeszcze nie przeczytałam, ale dosłownie zostało mi 100 stron, także sama końcówka, a która mnie bardzo zachwyca. Czytam ją od 1,5 miesiąca, ale nie patrzcie w ogóle na to. To jest 7 lat wstecz. Ashley Poston. Kolejna książka z polecenia Joan the Siren. Powiem Wam tak, znowu się nie zawiodłam. Książka, która opowiada nam historię naszej głównej bohaterki Clementine, która traci ciocię i zamieszkuje w jej mieszkaniu w Nowym Jorku. I to mieszkanie jest magiczne. Właśnie, mamy tutaj do czynienia z realizmem magicznym. Nasza bohaterka, wracając pewnego razu do domu po pracy, odnajduje obcą osobę tam. A właściwie chłopaka, Iwana, który jest od niej młodszy. Ona totalnie nie wie, o co chodzi, dlaczego tam jest w ogóle jakaś obca osoba w tym mieszkaniu. Natomiast przypomina sobie w pewnym momencie o historii, którą opowiedziała jej jej ciocia. Że to mieszkanie przenosi czasami, jak mu się zachce, 7 lat wstecz i wtedy lokatorowie zarówno z tego 7 lat wstecz, jak i ci teraźniejsi się spotykają. No i właśnie ten Iwan jest z 7 lat od teraźniejszych czasów Clementine. I oni, pomimo tego, że żyją w różnych czasach, odnajdują między sobą język, zwłaszcza ten język poprzez kuchnię, w ogóle kulinarny, zawiązują się między nimi uczucia. To w ogóle jak bardzo poruszają mnie po prostu teksty i tak jakby ta delikatność i w ogóle tą miłość do gotowania, w ogóle miłość w pasjach, bo nasza główna bohaterka maluje i to takie Poświęcenie się właśnie naszego głównego bohatera tej kuchni, tej swojej pasji. Ja powiem wam, że tak często miałam po prostu łzy w oczach, jak czytałam tą książkę, pomimo tego, że nie działo się nic takiego przykrego, że nie wiem, ktoś ginie czy coś takiego, tylko po prostu te słowa mnie tak bardzo poruszały. Ja totalnie się tego nie spodziewałam po Ashley Poston, bo ja czytałam jej książki młodzieżowe, Geekerella i tak dalej i one są inne, dosyć inne, a tutaj właśnie mamy Young Adult, nie Young Adult, New Adult książkę, która tak bardzo, tak bardzo mnie po prostu rusza. I nie mogę się doczekać, aż do niej wrócę. Dosłownie dzisiaj nie mogę się doczekać, aż będę ją czytać. Trochę zrobiłam właśnie sobie od niej przerwę, ale po prostu wróciłam do niej, przeczytałam 10 stron i miałam takie, Boże, zapomniałam, jak bardzo kocham tę książkę. Ja wiem, że ona brzmi, w sensie, że poza tym elementem 7 lat wstecz, nie brzmi to jakoś bardzo wyjątkowo, natomiast musicie po prostu mi zaufać, że ta książka, w tym jak pisze autorka, właśnie Ashley Poston, jest bardzo wyjątkowa. I zresztą widziałam ją u wielu osób na zestawieniach z 2024 roku jako jedna z najlepszych książek. Także zaufajcie mi, będzie świetna. Ona mi w ogóle przypomina jakieś takie filmy, które, nie wiem, jakieś przeniesienia w czasie albo coś takiego. To jest trochę książka film, ale taka bardzo poruszająca i taka bardzo angażująca. Jest tu też dużo humoru, żeby nie było, że jest to tylko smutno. Oczywiście mamy też tutaj pokazane, że nasza główna bohaterka chce odnaleźć właśnie naszego bohatera, który jest już na innym etapie życia, 7 lat dalej niż ona i możecie zobaczyć, jak to wszystko się rozwiązuje. Ja jestem ciekawa, jak zakończy się ta książka, ale jest bardzo słodka, jest bardzo słodka. No i tak jak tutaj Carly Fortune pisze, czarujące love story, jest naprawdę czarująca. I to by były wszystkie książki, które w ostatnim czasie czytałam, słuchałam. Właśnie 7 lat wstecz jako jedyne czytałam, także czytam, czytałam, czytam. I o nim też chciałam Wam powiedzieć, bo po prostu wczoraj ja byłam w totalnej miłości do tej książki i stwierdziłam, że muszę to poruszyć, pomimo tego, myślę, że nawet mi się nie zmieni ta opinia do końca książki, także już po prostu musiałam Wam powiedzieć i tutaj wyrzucić to wszystko. Dajcie znać, co w ostatnim czasie wyczytaliście, jaka książka Was zachwyciła w ostatnim czasie. Może zaczęliście ten rok z jakąś dobrą pozycją, mam nadzieję, że tak. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!